Everyday Heroes.
Bezdomny płaci za taksówkę swoimi ostatnimi pieniędzmi, by kobieta bezpiecznie dotarła do domu. Dwudziestodwulatka będzie przez dwadzieścia cztery godziny zbierała pieniądze dla bezdomnego imieniem Robbie, który dał jej swoje ostatnie trzy funty na taksówkę, by ta mogła bezpiecznie dotrzeć do domu. Dominique Harrison-Bentzen zgubiła swoją kartę do bankomatu, ale nie zorientowała się, dopóki nie chciała wypłacić sobie pieniędzy na taksówkę. Nagle pojawił się bezdomny i zaoferował kobiecie wszystkie pieniądze, jakie ma, by ta mogła bezpiecznie dotrzeć do domu. Gdy dotarła, umieściła post na Facebooku i pytała, czy ktoś wie, gdzie można znaleźć mężczyznę, by mu się odwdzięczyć. Okazało się, że Robbie pomagał już wcześniej innym ludziom. Jeden mężczyzna opisał, jak Robbie znalazł jego portfel i oddał mu go. Inna kobieta napisała pod postem, że kiedyś zaoferował jej szalik. Dominique mówi, że chce zebrać pieniądze dla mężczyzny, by mógł on wynająć mieszkanie.